Cześć, nazywam się Janusz Wierzbicki i w tym samouczku przedstawię usługę Sway. Usługę, która pozwala nam przygotowywać w bardzo prosty sposób publikacje internetowe fajnie wyglądające. W szkole możemy użyć ich zamiast na przykład kolejnej pracy wykonywanej przez uczniów w Wordzie. Możemy użyć ich do stworzenia relacji ze szkolnych wydarzeń, ale także przygotować karty pracy, które będą uczniowie wykorzystywać podczas zajęć i uzupełniać treścią na podstawie przeprowadzonych eksperymentów, badań czy poszukiwań internetowych, tworząc po prostu spersonalizowaną publikację internetową. Jak taka publikacja może wyglądać? Przedstawię to na kilku przykładach. Pierwszy, taka bardzo typowa praca, można powiedzieć referat uczniowski, co kumka wstawi nie tylko, czyli rzecz o płazach. W tej chwili załadowałem sobie właśnie taką publikację. Jeżeli zacznę przewijać stronę w dół, no to widzimy, że możemy mieć jakieś tytuły pośrednie, czyli tak właściwie nagłówki, można by powiedzieć jak w typowym referacie. Możemy załączać pokazy zdjęć. Te zdjęcia mogą oczywiście zawierać także podpisy. Co więcej, mogę taki pokaz zdjęć na przykład powiększyć na cały ekran, żeby przyjrzeć się jakimś szczegółom na tych zdjęciach, jeśli tylko są dla mnie istotne. Mogę również porównywać na przykład dwie ilustracje, chociażby budowę wewnętrzną i zewnętrzną płazów. Dołączać oczywiście opisy. Mogę je także kategoryzować, które są ważniejsze i będą większą czcionką, bądź po prostu zwykłym tekstem, tak jak to widzimy na ekranie. Pojedyncze zdjęcia oczywiście także mogą zawierać podpisy. Mogę załączać również filmy, chociażby z usług takich jak YouTube czy Vimeo, ale również z wewnętrznej usługi wideo albo stream należącej do usługi Office 365. Jak widać, może to całkiem fajnie wyglądać i przybierać całkiem atrakcyjną formę. Fajne jest również to, że bardzo różnorodne rzeczy możemy załączać również z innych usług Office 365, chociażby takie jak testy. Też mogą być wykonane w Formsach i dołączone do naszej internetowej prezentacji. Za pomocą Swaya mogę także w łatwy sposób publikować różnego rodzaju materiały pomocnicze, na przykład opisy, w jaki sposób coś wykonać, załączać również pliki do pobrania chociażby z OneDrive'a. Mogę po prostu wykorzystywać to w bardzo, bardzo różnorodny sposób, a wszystkie te animacje, sposób, w jaki strona jest prezentowana, może zostać wręcz wylosowany. Nie muszę się skupiać, bowiem tworząc Swaya, nad jego wyglądem. Są do tego specjalne narzędzia, które w znaczny sposób ułatwiają proces przygotowania wizualnego takiej internetowej prezentacji. Sway również może zupełnie inaczej wyglądać. Nie musi wyglądać jak typowa strona, może bardziej przypominać prezentację, tak jak w przykładzie na temat czerwonej pandy, który w tej chwili Wam demonstruję. I znowuż tutaj Sway pozwala mi się przede wszystkim skupić na tym, co ma zostać zaprezentowane na poszczególnych stronach, no, w tym wypadku bardziej przypominających slajdy, a niekoniecznie na tym, w jaki sposób uzyskać jakieś animacje i tym podobne rzeczy. To wszystko jest przypisane do szablonów. Sama praca w Swayu to przede wszystkim praca nad scenariuszem. Taki scenariusz wygląda właśnie tak, jak w tej chwili widzicie na ekranie. Składa się z różnego rodzaju kart. Takich kart jest wiele typów. Mamy karty tytułu, karty na przykład nagłówka stopnia pierwszego czy tekstu. Również karty, które pozwalają połączyć kilka fotografii w stos, tudzież opublikować porównanie dwóch ilustracji ze sobą, to co pokazywałem wcześniej. Praca z takim scenariuszem jest znacznie wygodniejsza niż od razu praca nad treścią i jej wyglądem w innych programach. Tu zarówno my, jak i nasi uczniowie możemy skupić się nad treścią, a nie nad tym, w jaki sposób prezentacja ma wyglądać. I to jest chyba największą zaletą. Gdy treść jest już przygotowana, możemy wówczas przejść właśnie do zakładki Projektowanie, gdzie będzie można popracować nad wyglądem naszej strony, wybrać na przykład odpowiadający nam styl dla tejże strony spośród bardzo wielu gotowych. Możemy także po prostu wylosować sobie wygląd naszej strony. Bardzo także przydatnymi narzędziami są narzędzia związane z udostępnianiem, ponieważ możemy udostępnić naszą pracę określonej osobie bądź grupie. Możemy wszystkim z naszej szkoły, którzy dostaną od nas link, udostępnić możliwość przeglądania bądź edycji. Jak również możemy po prostu opublikować naszą pracę w internecie, czyli dla każdej osoby, która otrzyma link, będzie to praca dostępna. Właśnie to, że możemy zaprosić osoby do zarówno wyświetlania, jak i edycji naszej pracy, pozwala to w fajny sposób wykorzystać samego Swaya do na przykład realizacji projektów edukacyjnych zespołowych w szkole, ponieważ jeden z uczniów może założyć Swaya, zaprosić dwóch, trzech uczniów ze swojej grupy projektowej i wspólnie mogą pracować nad tym, co w naszym Swayu zostanie opublikowane. Również możemy pobrać kod osadzania Swaya, co pozwala na przykład zrealizować w Swayu relacje na przykład z jakiejś imprezy szkolnej czy z przebiegu projektu, umieścić mnóstwo zdjęć, mnóstwo na przykład filmów, połączyć to z tekstem i w fajnej, ciekawej wizualnie formie opublikować choćby na głównej stronie szkoły. Jak to wszystko zrobić krok po kroku, przedstawimy w kolejnych filmikach, na które serdecznie zapraszam.